Nadciąga katastrofa. Zeschizowany bóbr rozpyla nad dżunglą jakieś różowe świństwo. Wybucha przy najmniejszym kontakcie z wodą. Jeśli spadnie deszcz, cały las zmieni się w kupę popiołu.
Błagam, tylko nie pytajcie, czy jest mi łyso!
By ocalić dom, ekipa z dżungli jest gotowa przemierzyć świat.
Zbierajcie się, ruszamy!
Tam jest nasz cel.
Nie ogarniam tej kuwety. Suszy mnie.
To źródło kłopotów!
W tej wodzie mogą być pierwiastki.
Sorry, ale już umoczyłem.
By ocalić dżunglę, musicie udać się do jednego z najniebezpieczniejszych miejsc na ziemi.
Przegrzało cię w tym pancerzu?
Z drogi, ja tu próbuję pracować!
Wszędzie ci turyści, co nie?
Jaka przyjazna mieścina, prawda?
Ekipa z dżungli połączy siły, aby pójść za ciosem.
Znam kung fu, pan da nam spokój.
Ja chcę moje banany!
Mówisz i masz. Strugałem jak mogłem.
Po owocach ich poznacie.
Tylko się nie przejedź!
I pękniecie ze śmiechu.
Żaden plan nie jest doskonały.
Zaraz się rozbijemy!
Zawsze są problemy.
Damy radę! Kulajcie za mną!
A naszym problemem są oni.
Ekipa z dżungli. Misja ratunkowa.
Nie ruszaj się!
Niedobrze. Jeśli twoi kumple będą tak wrzeszczeć, zejdzie lawina.
Ej, ziomki! Nie wydzierajcie się tak! A, racja. Proszę o ciszę!
W kinach od dziewiętnastego stycznia.